Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Audi A sześć C sześć z dwa tysiące dziesiątego roku, wersja poliftowa, z silnikiem diesla dwulitrowym o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. A szóstka do tej pory przejechała sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Przebieg jest w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.